Cześć, ja jestem Iwona i witam Cię na kanale Podróże z książką i zapraszam dzisiaj na kolejną część z podróży po Neapolu. Jestem w Maku i kupiłam sobie te słynne pistacjowe lody, także będę próbować. Zobaczmy, czy są faktycznie takie pyszne. Mm. Naprawdę smaczne. Co prawda tym, czym są posypane, to nie jest pistacja, tylko jakieś chrupki, ale ten sos pistacjowy jak najbardziej spoko. Lody jak to lody makowe. Pyszne. Ja lubię akurat. Bardzo słodkie oczywiście. No, ale same lody też mega fajne. Także jak będziecie we Włoszech, a przynajmniej w tej części, bo nie wiem, czy są wszędzie, to zdecydowanie polecam. Kolejny dzień przed nami, już trzeci pełny, także dzisiaj jedziemy do Sorrento. To jest taka mieścinka, która jest oddalona półtorej godziny drogi od Neapolu. Podobno warto. Nasz host z mieszkanka powiedział, że zdecydowanie warto, żebyśmy tam pojechały. Jeśli lubimy takie klimaty, to jest taka mieścinka, która podobno ma piękne widoki, także będziemy testować. Z tego, co widziałam, to trzy kilometry stamtąd jest też bardzo fajny punkt widokowy, więc planuję tam zabrać Ewelinę. Mam nadzieję, że się zgodzi, bo to ma być niespodzianka dla niej. <laughs> W każdym razie no, zapowiada się super, natomiast niestety kupując bilet miałyśmy tylko trzy minutki, żeby dobiec do peronu i uciekł nam pociąg. Więc musimy czekać na kolejny, około pół godzi-, co, co około pół godzinki z Neapolu do, do Sorrento odjeżdża pociąg, także no myślę, że po prostu poczekamy sobie chwilę tutaj. Nie jest za ciekawy ten dworzec, bo to nie jest dworzec główny, tylko to jest stacja wcześniej. I przez to, że jest stacja wcześniej, to też mniej ludzi tutaj wsiada. Taki był plan, żeby wsiąść na pierwszej stacji i dzięki temu podobno uda się znaleźć miejsca siedzące, bo podobno nie jest to takie proste. Także czekamy teraz na pociąg, mamy pół godzinki i mam nadzieję, że w Sorrento będzie super. Dotarłyśmy właśnie do Sorrento i tak mniej więcej dwie minutki od stacji jest już piękny punkt widokowy. Jak Ci się podoba póki co Neapol i okolice?
Jest cudnie, ale szukajmy kawy.
<laughs> Szukajmy kawy. Tak, piłyśmy naprawdę niezbyt ciekawą kawę, ale oto widoczki. Jest przepięknie.
No i doszłyśmy do przepięknego miejsca. Jesteśmy właśnie w drodze do Bagni Regina Giovanna, dokładnie tak. Ale po drodze się zatrzymujemy co chwilę, bo są tak przepiękne widoki, że no nie da się inaczej. Także podziwiajcie razem ze mną. Jest naprawdę przepięknie. Dotarłyśmy na miejsce i jest tu tak przepięknie, że naprawdę warto te kilka kilometrów od Sorrento odejść, żeby zobaczyć. Ja pokażę Wam na przebitkach, jakie tutaj są piękne widoki, bo one nie są widoczne z każdego miejsca. Także no ja jestem zachwycona. Ja kocham Włochy, więc ja się generalnie zawsze zachwycam i chłonę te Włochy, ale to, co widzę tutaj, to zapiera dech w piersi, więc wydaje mi się, że naprawdę warto poświęcić chwilę i przyjechać tutaj. Tym bardziej, że bilet kosztuje na ten moment cztery sześćdziesiąt euro z Neapolu do Sorrento za osobę dorosłą i najlepiej jest wsiąść albo na stacji Garibaldi, albo stację wcześniej, czyli Nolan Piazza. I na Nolan Piazza zazwyczaj jest tak, że znajdziecie miejsce, żeby usiąść w pociągu, natomiast jeśli chodzi o miejsce w, na następnej stacji, no to, no to niestety <laughs> już może być ciężko. Więc zdecydowanie polecam półtorej godzinki, kilka kilometrów tutaj, żeby dojść. Głównie trasa jest ulicą, potem trzeba dosyć mocno zejść w dół, tak trasa prowadzi i no trochę się boję tej wspinaczki. Nie wiem, jak to będzie, natomiast mimo wszystko na ten moment te widoki wynagradzają. Mamy godzinę piętnastą czterdzieści siedem. Jak twój poziom energii?
<laughs> No właśnie. Trochę się nachodziłyśmy, bo okazuje się, że niestety, ale dojście do tego miejsca, gdzie jest takie piękne jeziorko, które przed chwilą widzieliście, niestety jest dość, tam jest dość górzyście, jest dosyć strome podejście, jak się wraca, a więc trochę wykończone, ale nadal zadowolone. Siedzimy sobie w porcie w Sorrento. Z Sorrento można też popłynąć do, na Capri i można też popłynąć do Neapolu, ale jest to trochę droższe, no natomiast ma się przynajmniej fajne widoczki. Wyszliśmy właśnie z pizzerii, która jest podobno pierwszą pizzerią, która została otwarta w Neapolu, a także na świecie. Także bardzo polecamy. Ja zjadłam pizzę z ricottą, Ewelina Diavola. <laughs> Obie przepyszne, obie nie, da, nie dałyśmy rady obu zjeść do końca, także jeszcze będziemy się mogły nią napawać. No, ale teraz już idziemy, bo siedziałyśmy chyba z trzy godziny tutaj. Rozpoczynamy ostatni dzień naszej podróży i dzisiaj zaczynamy od katakumb. Kilka dni temu nie udało nam się wejść, więc dzisiaj to nadrabiamy. Jestem już dzisiaj w typowo sportowym stroju, bo właśnie najpierw te katakumby, a potem lecimy na Wezuwiusza. Będziemy się wspinać na Wezuwiusza i tak będziemy kończyć nasz wyjazd do Neapolu. Bilet kosztuje trzynaście euro na ten moment i jest to taki, jest to taka wycieczka z przewodnikiem. Więc jest angielski przewodnik, także czekamy teraz kilka minut i będziemy ruszać. Podobno około czterdzieści minut trwa samo przejście przez katakumby, także no ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać. Ma być podobno bardzo wilgotno na dole i około szesnastu stopni, więc jesteśmy troszeczkę cieplej właśnie przez to ubrane. No, także ruszamy. I zaczynamy naszą podróż po katakumbach.
Wyszłyśmy właśnie z katakumb, które są przy kościele. Napiszę Wam tutaj na dole nazwę, bo niestety, ale <laughs> nie umiem jej zapamiętać dobrze, żeby nie pomylić. W każdym razie bilet, który zakupiłyśmy, kosztował trzynaście euro i na niego możemy wejść też do katakumb, które są siedemnaście minut oddalone od tych katakumb, w których byłyśmy teraz. One są podobno zupełnie inne, ale mimo wszystko są warte zobaczenia. Także nie planowałyśmy tego, natomiast idziemy zobaczyć i mamy nadzieję, że będzie naprawdę fajnie. O ile można tak powiedzieć o katakumbach. W katakumbach nie można nagrywać, ani nie można robić zdjęć, także niestety, ale żadnych przebitek Wam tu nie wstawię. Natomiast no tak naprawdę tam, gdzie byłyśmy, to były głównie grobowce. Dotarłyśmy do drugiego miejsca, gdzie są katakumby. Także wchodzimy. Tutaj przynajmniej jest kawiarnia, tam nie było, a bardzo nam się chce pić, bo niestety, ale trzeba pod górkę po prostu pójść. Właśnie wyszłyśmy z kolejnych katakumb. Jesteśmy w dystrykcie Sanita, który podobno kiedyś był takim bardzo niebezpiecznym dystryktem i tutaj było bardzo dużo morderstw, kradzieży i tak dalej. I przychodząc tutaj, płacąc za bilety, tak naprawdę oni finansują to, żeby mieć na przykład przystanek policji i tak dalej. Mówią o tym na końcu. I to jest naprawdę wspaniałe, że tak bardzo się rozwinęli. I te katakumby, w których teraz byłyśmy, no na mnie zrobiły mega duże wrażenie. Te pierwsze nie zrobiły aż takiego wrażenia, także to jest bardzo ciekawe. I no tak naprawdę teraz już skończyłyśmy tą wycieczkę związaną z katakumbami. Bardzo żałuję, że nie mogłam nic tam nagrać, bo naprawdę to robi ogromne wrażenie. Ale lecimy, mamy trzy kilometry do przystanku, żeby pojechać na Wezuwiusza. I około pięćdziesiąt minut podobno będziemy jechać, a potem dwadzieścia minut się wspinać. Zobaczymy, czy ChatGPT <laughs> miał rację i czy to faktycznie będzie tak wyglądać. No niestety mamy porażkę. Razem z Wezuwiuszem i te informacje, które są w internecie w tych miesiącach poza sezonem, niestety zupełnie nie są zgodne z rzeczywistością. Więc teraz sytuacja wygląda tak, że nie możemy pojechać bezpośrednio z Neapolu takim Vesuvio Express, jakby autobusem, bo Tylko z y, miejscowości Ercolano da się, da się dojechać, więc trzeba najpierw pojechać z jednej z głównych stacji do tej miejscowości i z tej miejscowości dopiero wziąć właśnie ten autobus Vesuvio Express. Niestety te godziny są bardzo mocno ograniczone i w momencie, kiedy my już jesteśmy o godzinie trzynastej jeszcze w Neapolu, to już nie ma szans, żebyśmy tam dojechały, więc strasznie szkoda. W tym momencie jeszcze po prostu będziemy spacerować po mieście. Pomyślimy, czy jutro jesteśmy w stanie może jakoś wjechać na tego Wezuwiusza, ale podejrzewam, że może być bardzo ciężko. Tym bardziej, że będziemy już z torbami, walizką, torbą, <laughs> więc no niestety tym razem chyba się nie uda, ale zawsze można wrócić. Takie mam nastawienie, zawsze można wrócić i po prostu wtedy się wspiąć na ten wulkan. Nie ma tego złego. I tak wyjazd do Neapolu naprawdę jest super, także wydaje mi się, że nic straconego. Dzisiaj nasz ostatni dzień w Neapolu i wracamy o godzinie piętnastej do Polski. Natomiast jest Dzień Kobiet i ten dzień jest moim zdaniem całkiem ciekawy, ponieważ oni tutaj wręczają sobie z okazji, a raczej wręczają kobietom z okazji tego święta żółte kwiaty mimozę. Musiałam się szybko usunąć z ulicy, bo jechało auto, a jestem w bardzo wąskiej uliczce. Tutaj nawet widać, jak koło mnie przejeżdżają jakieś pojazdy, to generalnie muszę się szybko usuwać. Natomiast to, co chciałam powiedzieć, to, że mimoza to są takie puszyste, małe kwiatuszki i one mają symbolizować solidarność, siłę i kobiecość. Zwyczaj ten sięga tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, kiedy włoskie działaczki na rzecz praw kobiet wybrały mimozę jako symbol Dnia Kobiet. No i kończymy naszą podróż po Neapolu. Za niecałą godzinkę mamy samolot, natomiast chciałam kilka słów podsumowania powiedzieć. Pierwsza rzecz jeszcze taka z organizacyjnych tematów, to Jeśli będziecie tutaj przejeżdżać z lotniska, transferować się do centrum, to lepiej wziąć takie taksówki, które są za pięć euro za osobę, bo wtedy macie gwarancję, że usiądziecie i no i tak naprawdę jedzie się bardziej komfortowo, bo dokładnie tyle samo kosztuje ten Alibus, który jest takim oficjalnym też środkiem transportu. Te taksówki też są oficjalne, natomiast one jednak <laughs> są bardziej elastyczne i nawet Was wysadzą po prostu w troszeczkę innym miejscu, jak będziecie potrzebować. Sam wyjazd oceniamy zdecydowanie jako udany. Żałujemy trochę tego Wezuwiusza, ale nie ma tego złego. Udało nam się inne dzięki temu rzeczy zobaczyć. No i co? Dajcie znać, jak podobała Wam się podróż po Neapolu i okolicach. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!